Witaj serdecznie w nietypowym miejscu. Dzisiaj postanowiłem zabrać Cię do mojej łazienki, by pokazać Ci trzy rzeczy. Wracamy do tematu oleju, olejowania. Dzisiaj olej, taki szczególny, wyjątkowy olej, o którym powiem Ci na samym końcu. Będziemy zakraplać do swojego nosa. Dlaczego będziemy to robić i co z tego ma wyniknąć, powiem Ci zaraz, ale ponieważ będziemy zajmować się nosem i jesteśmy w łazience, postanowiłem powiedzieć Ci jeszcze o dwóch innych y, związanych w jakimś sposób z tym rzeczami. Pierwsza bardzo prosta rzecz, y, w pewnym sensie jestem ambasadorem, <laughs> ambasadorem czyścika do języka. Jest to bardzo proste urządzenie, to akurat wykonane z stali nierdzewnej, przywiezione z Indii, gdzie znane to już jest od tysięcy lat. Od tysięcy lat ludzie, tak jak czyszczyć, czyszczą zęby, w podobny sposób regularnie przy tej samej okazji czyszczą język. Po prostu szczególnie rano, gdy wyczyścisz zęby, wystawiasz język do przodu i takim czyścikiem zdrapujesz z tego z języka nalot, który tam się znajduje po nocy szczególnie. Poprawia to odczucia smakowe przede wszystkim. Yy, oczywiście też te toksyny, które są na języku, dużo lepiej pozbyć się ich w ten sposób niż łykać, chociaż yy, czasami łykanie również pomaga w trawieniu, ale yy, poczujesz efekty od samego początku, od pierwszego zastosowania takiego czyścika. Taki czyścik można zakupić sobie, yy, chyba jedynie plastikowy, w Rossmannie. Tam widziałem, tam widziałem, że były kiedyś w sprzedaży, więc szukaj tego w Rossmannie. A na koniec też powiem Ci jeszcze, jak zdobyć to inaczej. W każdym bądź razie pierwsza rzecz, czyścik do języka. Druga rzecz, to zabieramy się już za nos. Będziemy, jak to się mówi, wkładać nos w swoje sprawy. Taki, takie naczynko, które również przywiozłem z Indii, ale dostępne są już w sprzedaży w Polsce przez internet, można zakupić. Nazywa się to neti Pot, wykonane z plastiku, miedzi lub też z ceramiki. Sprzedaje się tego bardzo dużo, jest to już bardzo popularne i szczególnie w tym czasie, który teraz jest, jesienno-zimowy okres, gdzie jest smog, gdzie w powietrzu są różne zanieczyszczenia, czasami fizyczne, a czasami wirusowo-bakteryjne. Czyszczenie nosa, zatok przynosowych, tych przestrzeni w nosie i obok ma wielki sens. Poczujesz od razu efekty, jak to działa, odczucia, odczucia węchowe, odczucia takie wewnętrzne od razu się poprawiają. Przede wszystkim też działa to na układ odpornościowy. Wszystko, co trafia do Twojego nosa, nie ma tam takiego przyjaznej atmosfery dla bakterii i wirusów, tylko jest czysto, przejrzyście i Twój układ odpornościowy od razu może odpowiedzieć na to, co się tam dzieje. A wieczorem, gdy robisz to przed pójściem spać, możesz zobaczyć, ile przez cały dzień w Twoim nosie zebrało się przeróżnych historii. Jak się to stosuje? Dwie bardzo ważne rzeczy. Czasami przy wykonywaniu tego właśnie przelewania wody przez nos możesz odczuwać dyskomfort i ten dyskomfort wynika z dwóch rzeczy. Woda, której używasz, jest zbyt zimna lub też jest za mało soli. Ta woda musi być w temperaturze ciała lub lekko więcej, lekko cieplejsza niż ciało i odpowiednio słona, taka zbliżona do, mm, swoją słonością do płynów wewnętrznych. Wtedy nie czujesz żadnego dyskomfortu, po prostu przelewasz sobie to przez nos i na koniec czyścisz nos. Yy, napełniamy to naczynie do pełna, wsypujemy mniej więcej jedną trzecią łyżeczki soli, zatykamy wszystkie dziurki, mieszając rozpuszczamy sól wewnątrz tego naczynia i gdy sól już jest rozpuszczona, układamy głowę w taki odpowiedni sposób, przykładamy czubek tutaj do górnej dziurki od nosa i dolną dziurką od nosa wypływa nam ta woda. Pokażę Ci teraz, jak to się robi. Woda musi mieć odpowiednią temperaturę, nie za zimno, nie za chłodno, nie za ciepło, taką w temperaturze ciała. Następnie wsypuję jedną trzecią łyżeczki soli, zatykam obie dziurki, mieszam, mieszam i gdy już jest wymieszane, układam głowę w odpowiedni sposób i do górnej dziurki przykładam Przechodzimy teraz do głównego bohatera dzisiejszego nagrania, czyli oleju. Kontynuując cykl oleje roślinne, oleje eteryczne dla ciała, dzisiaj będziemy zakraplać nos. Technika nazywa się anutaila, możesz na internecie poczytać więcej na ten temat, obejrzeć jakieś filmiki. Ja Ci powiem, jak ja to stosuję, jak to działa i po co. Szczególne połączenie wielu różnych olejów i olejków tu się znajduje. Olejem bazowym jest olej sezamowy i do, te, do tego oleju sezamowego dodaje się między innymi lukrecję, drzewo sandałowe, ale takim szczególnie wyjątkowym dodatkiem jest olejek z cynamonu, mocny, ale w niewielkich ilościach olejek z cynamonu i cedru himalajskiego. Jest w tym składzie przynajmniej kilkanaście różnych, przeróżnych olejków. Każdy z nich ma szczególne działanie, ponieważ ta technika anutaila poprzez zakraplanie nosa, ona ma bardzo szerokie działanie na wszystkie zmysły. Wiadomo, że tutaj mamy mózg, jest to blisko, przez nos już jest tam jest blisko, więc wszystkie zmysły są ożywione, pobudzone i są takie, yy, poprawia się ich percepcja, nie tylko węch, ale również wzrok, słuch, to oddziaływuje na wszystkie Twoje zmysły. Oprócz tego zadziwiające, ale badania pokazały, że wpływa to również na siwiznę włosów. Podobno dłużej utrzymuje się naturalny kolor, a nawet można zacząć odzyskiwać swój naturalny kolor, czyli siwizna powoli odchodzi. Oczywiście również ten zabieg pomaga na migreny, na bóle głowy, a więc jest to wszechstronne działanie i myślę, że w zależności od tego, jaki jesteś, jaka jesteś, co tam u Ciebie i jak działa, to taka technika może przynieść Ci różne mm, efekty lub, lub też z różnym natężeniem, czy z różną prędkością te efekty mogą się pojawić. To, co każdy odczuje, bez względu na to, jaką ma, jakie ma ciało, to to, że zakrapianie nosa tym olejem powoduje, że zaczynasz inaczej odczuwać, zaczynasz głębiej czuć wszystkie smaki, wszystkie zapachy, zaczynasz mieć takie poczucie czystości, czystości wewnętrznej tu właśnie w nosie. Od razu odczuwasz, jeśli coś w Twoim otoczeniu jest niezdrowego, coś jest nie tak, Twój układ odpornościowy jest wzmocniony i ma takie bezpośrednie przełożenie na to, co wchodzi do Ciebie przez nos. Wiadomo, że o tej porze roku głównie oddychamy przez nos, więc fajnie jest go wyczyścić, tak jak pokazałem Ci wcześniej, a następnie zakropić do niego właśnie taki olejek. Jeśli Nie chcesz nie kupować takiego olejku, nie chcesz szukać gdzieś, gdzie to jest dostępne. Ja zacząłem i nawet z powodzeniem i stosuję. Zrobiłem sobie sam taką mieszankę z olejów, które mam w swoim posiadaniu. Olej sezamowy to jest pięć mililitrów, buteleczka, do takiej buteleczki pięć mililitrów oleju sezamowego. Dodałem dwie krople olejku eterycznego z cynamonu. Oczywiście to, co kupujemy gdzieś z masowej produkcji, te składniki czasami nie są aż tak, powiedzmy, wysokiej klasy, jakbyśmy tego chcieli. Może ta, no to co ja tutaj sobie sam wyprodukowałem, czyli wyciśnięty olej sezamu, wyciśnięty przeze mnie osobiście w maszynie, która wyciska na zimno i do tego dodany najwyższej klasy olejek cynamonowy, dwie kropelki. Czuć, wystarczy odkręcić tą buteleczkę, czuć tą energię, wystarczy wziąć jedną kroplę, czuć tą moc. Jest wielka, wielkie efekty. Oczywiście od, od razu oczyszczanie i ktoś, kto się zna na olejkach, może powiedzieć: ojejku, olejek cynamonowy to jest bardzo mocny, gorący olejek. Gorący w sensie takim, że ma mocne działanie. Ale na pięć mililitrów spokojnie dwie krople tego olejku yy, rozcieńczają się w takiej proporcji, że możesz spokojnie używać to właśnie do błony śluzowej w nosie, nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, wspaniale działa. Oczywiście specjalnie dla Ciebie zakupiłem, ponieważ ja od dłuższego czasu używam moich mieszanek, ale specjalnie dla Ciebie chciałem pokazać Ci, że są dostępne w Polsce, można zakupić, jest wiele różnych firm sprzedających anutaila, napiszę Ci tą nazwę gdzieś tutaj. Możesz tego poszukać, wygooglować, możesz sobie zakupić yy, dowolnej firmy i spróbować, jak to działa. A ostatecznie myślę, że w pewnym momencie warto zainwestować trochę czasu i pieniędzy w to, aby zrobić sobie coś, co będzie tej najwyższej klasy, najwyższej jakości. Taki olejek stosujemy w prosty sposób. Biorę sobie jedną kropelkę na opuszek palca, wkładam do nosa i masuję tutaj w, zaraz z przodu w nosie tą pierwszą kropelką, biorę drugą i masuję sobie tutaj. Następnie drugim palcem masuję w ten sposób z zewnątrz. Następnie zamykam drugą dziurkę od nosa i wciągam ten olejek do środka. W jedną dziurkę użyłem Mieszankę anutaila zakupioną. Do drugiej dziurki użyję mojego olejku. Używam po jednej kropelce, ponieważ dwie krople mogą po prostu spłynąć z palca i efekt będzie nie taki, jakby się chciało. Jedna kropla, druga. Masowanie, wciąganie. To, co gdzieś wydostało się z nosa, trzeba wytrzeć i od razu oddech staje się inny. Warto tego spróbować. Teraz powiem Ci o tych wszystkich rzeczach, o których mówiłem dzisiaj, czyli od końca. Olejek anutaila, neti pot, czy też czyścik do języka. Jeśli masz pragnienie, żeby zdobyć takie instrumenty, napisz do mnie po prostu w komentarzu, czy też w prywatnej wiadomości. Powiem Ci, gdzie w danej chwili, gdzie obecnie można zdobyć i jak zaopatrzyć się, aby tego spróbować. Myślę, że prezentacja była na tyle prosta i łatwa, że można do niej wrócić, nauczyć się i stosować. Pamiętaj, jeśli chodzi o neti pot, o przepłukiwanie nosa, robimy to z dwóch stron. Najpierw jedna dziurka, oczyszczenie nosa, z drugiej strony druga dziurka. Czyszczenie języka fajnie dodać do mm, zaraz po myciu zębów, a więc zawsze gdy myjesz zęby, automatycznie później wyczyść język i po płukaniu nosa, przynajmniej po płukaniu nosa, szczególnie w tym czasie jesienno-zimowym, polecam zakraplanie, zakraplanie właśnie tych dwóch kropli do nosa, tutaj wmasowanie, wciągnięcie ich. Efekty są niesamowite. Jeśli włosy nie staną się znowu czarne, <laughs> jeśli na migrenę nie pomoże Ci to aż tak mocno, bo może Twoje migreny, przyczyny Twojej migreny, jeśli je masz, wynikają z czegoś innego, to w stu procentach gwarantuję Ci niesamowite oczyszczenie nosa, przestrzeni tutaj właśnie przynosowej. Wspaniale to działa na wszelkiego rodzaju latające historie wirusowo-bakteryjne w powietrzu. Twój układ odpornościowy jest wzmocniony w tym pierwszym uderzeniu, pierwszym uderzeniu, pierwszym spotkaniu z tym, co tam się przez nos dostaje. Polecam. To jest według mnie numer jeden, jeśli chodzi o używanie oleju, oleju roślinnego i olejów eterycznych dla ciała. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia.